Dzisiaj gramy w Steal a Brainrot, ale ja nie będę kraść brainrotów, tylko będę pomocnym brainrotem.
Czym ty będziesz, Nina? Przecież ty jesteś zwykłym graczem tak jak ja. I mamy razem puste bazy. Ej, ty masz coś tutaj w swojej bazie? Masz balerinę cappuccino?
Tak, bo ja mogę zostać taką balerinką lub mogę być rekinkiem albo krokodylkiem. Zobacz, tylko niech widzowie zostawią łapeczkę do góry za 3, 2, 1 i mówiłam, zostałam taką baleriną, jak mam w bazie.
Nie no, nie wierzę. Patrzcie, tu jest balerina cappuccina, a tu jest Nina jako balerina cappuccina. Ej, i ty będziesz mi pomagała zdobyć najlepsze brainroty?
Tak, i będę prankować naszych przyjaciół, bo zobacz, jak ja będę szła tą ścieżką, to oni pomyślą, że jestem brainrotem i będą chcieli mnie jeszcze kupić.
Albo możemy też odwrócić ich uwagę i wtedy ja się zakradnę do nich do bazy. Na przykład tutaj mamy bazę Majkiego, naszego przyjaciela. Zobaczmy, co on tutaj ma fajnego. Ej, ma za 5 milionów. O, hej Majki!
Ej, co wy tu wyprawiacie?
Ja sobie tylko oglądam przez szybkę twoje brainroty, ale ja nic nie robię, nic nie kradnę, obiecuję.
Okej, możesz tylko popatrzeć przez szybkę, to są moje brainroty, moje ulubione. Długo je zbierałem, wiesz?
Tak, tak, długo zbierałeś je na pewno, bo są bardzo drogie. Nina, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, mam pomysł, mam pomysł.
No mów, mów, co masz za pomysł?
Majki nie zamknął swojej bazy. Będziesz na przykład mogła schować go w klatce, a ja wtedy sobie coś zabiorę.
Ej, ej, a skąd ty wiesz, co ja będę mogła robić? Czy ty się już domyśliłaś, że ja kupiłam panel administratora?
Oczywiście, że się domyśliłam, bo widziałam, że umiesz się zamieniać w brainroty, a takie rzeczy może robić tylko admin na serwerze.
No i to jest prawda, zobaczcie, mam tutaj panel admina i mogę różne rzeczy robić różnym graczom. Na przykład mogę ich wysłać rakietą w kosmos, albo zamknąć ich w klatce, albo w ogóle dać im jumpscare'a na ekranie.
Jumpscare'a? Ale o co wtedy chodzi? Może mi to pokażesz? Ja się nie boję niczego.
No dobra, Tina, jesteś na to gotowa? No to patrz, teraz klikam sobie jumpscare i Tina...
Co to jest? Zabierzcie tą myszkę stąd! Co to było? Nina, miałam coś na ekranie, przysięgam! Miałam coś na ekranie, obiecuję, no nie kłamię.
<laughs> Mówiłam ci, to działa, mam supermoce!
To był on! Team Cheese! On, ten brainrot, on tutaj teraz idzie. On wyskoczył mi na cały ekran, sami to widzieliście. Mam nadzieję, że się nie wystraszyliście mocno.
No dobra, to teraz skoro ja jestem takim brainrotem, baleriną cappucciną, to uwaga, trzeba ci pomóc ukraść najlepsze brainroty w bazach naszych przyjaciół!
Dobra, Nina, chodźmy lepiej do Majkiego, choć chyba go teraz nie ma w jego bazie. Wybiorę sobie coś najlepszego. Poczekaj, poglądajmy sobie. 3,5 miliona, okej, fajne.
5 milionów to mi się podoba. Ej, chyba bym chciała tego najdroższego mu od razu ukraść.
Dobra, to słuchaj, ty się przyczaisz na tego brainrota, a ja zobaczę, gdzie jest Majki. Majki! Halo, gdzie jesteś? Ej, gdzie on się ukrył? Czy on zbiera brainroty? O, idzie!
Nina, zobacz, zobacz, co ja mam. Idzie do mnie leru, leru, leru.
No tak, fajnego masz tutaj brainrota, no, a poczekaj, bo chcę ci coś powiedzieć.
Okej, co takiego?
Jesteś gotowa?
Jestem gotowa, widzę was z tyłu. Jak tylko go zamkniesz w klatce, to ja wtedy ukradnę tego brainrota za 5 milionów. Dawaj, Nina!
Dobra, klikam teraz więzienie i klikam na Majkiego. Uwaga, 3, 2, 1, zamknięty Majki!
Ej, co jest? Wypuśćcie! No nie, jeszcze mi ktoś kradnie! Ej, Tina, oddawaj tego brainrota! Ech, nie mogę się stąd wydostać. Co jest?
Dawaj, Tina, zdążysz szybko!
Szybko!
Tak, tak!
Szybko, zamykam, zamykam! Patrz! Mamy to! Mamy to! Udało się nam!
Uhu, uhu! Ej, Majki, a co ty tutaj robisz? Ała!
Oddawajcie mojego brainrota! Natychmiast! Moja... O nie, ła!
Haha, jeszcze dostał! Lepiej sobie zbieraj jakieś fajne brainroty, bo przyjdę też po inne.
Tina, mam teraz plan. Wiem, jak możesz zdobyć kolejne brainroty, ale tym razem z bazy Leona. Ja po prostu będę jakimś fajnym brainrotem, pójdę tą ścieżką i on będzie myślał, że ja jestem do kupienia i będzie się wkurzał.
Nina, ty chcesz się mu podobać nawet jako brainrot, nie tylko jako Nina. No super, wszystko rozumiem.
Ej, ale wcale to nie tak, no wiesz, ja chcę odwrócić jego uwagę. Wolę, żeby był mną zainteresowany niż tobą.
No wiadomo, że wolisz, żeby był tobą zainteresowany niż mną. Każdy to chyba wie.
Dobra, to teraz się zmieniam w brainrota. Uwaga, uwaga, klikam na siebie i zobacz, jestem tralarylu, tralala, jestem takim epickim. I sobie teraz tutaj stanę.
Ej, wow, co to jest za brainrot? Ja nie mogę, ja bym bardzo go chciał kupić. Halo, czemu go nie mogę kupić? No klikam, klikam, że to jest brainrot god mój wymarzony, ja tak bardzo go chciałem.
Leon jest tam zajęty, złapał przynętę, biegnie za tym brainrotem. Dobra, szybko wbijam do jego bazy. Co on ma, co on ma, co on ma? 45 milionów! Szybko, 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 biorę, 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 szybko, szybko, okradam go, okradam go, lecimy, lecimy, dawaj Nina, dawaj, oszukuj go!
Ej, co jest? Ktoś kradnie mojego brainrota, jednak ja nie chcę tego rekina. Tina, oddaj, co ty robisz? Czemu zablokowałaś bazę?
A masz! I mam najfajniejsze...
Ej, czemu mnie bijesz?
Cicho bądź, mam najfajniejsze brainroty!
Jakie cicho?
Oni sobie tam właśnie stoją i się biją, więc ja klikam, uwaga, i Leon poleci w kosmos!
Co ty zrobiłaś, Nina? Wysłałaś swojego ukochanego Leona w kosmos. No to ładnie. Ej, czemu jesteś taki mały? <laughs> Pokaż to, ty jesteś takim kurdupelkiem, stój!
Ej, co się dzieje? Ja was zaraz dorwę, proszę mnie nie pomniejszać, o co chodzi, co to ma być, czemu jestem taki mały i nawet nie mogę biegać?
Leon, lepiej mnie nie wkurzaj, bo ja jeszcze coś ci zrobię, na przykład coś takiego.
A co to ma być? Czemu jakiś potwór mi się pojawił? Przecież wy macie jakieś cheaty, to jest nielegalne, co wy robicie, dziewczyny?
Cheaty, on mówi, że mamy cheaty. Dobra, szybko zamykam bazę, szybko, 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 żeby nic tutaj nie wziął. Dobra, dobra, okej.
Tina, przyjdź na chwilę do swojej bazy, dobra?
Jestem w mojej bazie.
Na górze jesteś? Halo? Ej, poza tym moja baza jest zamknięta. Jak ty tutaj wlazłaś, Nina? Nina, nie ma cię nigdzie! Halo? Nina!
<laughs> Tutaj byłam cały czas za tralarelo tralala byłam przebrana, co ty?
A no tak, przecież ja nie miałam takiego brainrota, ja już sama się mylę, kiedy ty jesteś Niną, a kiedy ty jesteś brainrotem.
Chodź, idziemy dalej teraz do bazy Majkiego. Może już ma jakieś lepsze brainroty i wykorzystamy moje moce. Ej, ale musisz mi otworzyć, bo takiej mocy akurat nie mam. O, ale ja przecież jestem baleriną cappuccino, mogę się zmieniać i wtedy się otwiera dla mnie baza. O, jak ja ładnie tańczę.
Ciekawe, co robi Majki. Czekaj, czekaj, zakradnę się. Zakradnę się tutaj z tyłu. Nie widzę go. O, tu jest! Tu jest Majki. Czekaj, czekaj, walę w niego tym stołem. Stój, Majki! A masz!
Ej, no, za każdym razem musicie mnie przyłapywać w takich miejscach.
A co ty tam kombinujesz? Co tutaj jest w rogu?
A próbuję stworzyć... Ej, nie, nie idź tutaj. O, dobrze, że już zniknęło, całe szczęście. Ej, ty mnie podniosłaś w ogóle.
A co tutaj miało zniknąć?
Nieważne, tralala, uciekam.
Co tralalalala? Ej, przyznaj się! Przyznaj się, co tam miało zniknąć!
A, pomocy! Pomocy! One mnie stołem tutaj nawalają, ja nie chcę sto... Ło, co tu się zdarzyło?
Uuuu! Majki!
Poleciałem! Au!
Majki, jak ty byłeś wysoko, jeszcze to dostaniesz.
Juhu! <laughs> Ale o, spadłem.
Ej, Nina, czy to była twoja sprawka, gdzie ty jesteś? Czy to ty zrobiłaś z niego balona?
<laughs> Tak, ja to wszystko zrobiłam, jak to śmiesznie wyglądało. To było genialne.
Dobra, nie ma czasu, biorę ten chwytak, klikam. O, tak, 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 szybko do bazy Majkiego. Tak, co tutaj będzie, co tutaj będzie? To słabe, to słabe, to słabe, to słabe. 3,5 miliona. Dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, blokuję bazę, blokuję bazę. I co? I co, kurdupelku, nic nie możesz zrobić.
Co się dzieje? No przecież... O, dobra, jestem normalny, ale coś się ze mną dzieje dziwnego. Ej, co wy wyprawiacie, dziewczyny? Jak to jest możliwe?
Ale to nie my to robimy. O co ci chodzi? Patrz, to ten brainrot.
O, czekaj, mogę go kupić? Chodź tutaj.
Nie, tego brainrota nie da się kupić.
Ten brainrot gada, słyszałeś, Majki?
To wcale nie byłam ja, to nie ja, to nie ja.
Co to ma być w ogóle, co wy wyprawiacie?
Brainroty gadają!
A! Koniec świata! Ja uciekam z tego Robloxa, gdzie tu jest wyjście?
Ej, wkręciłam Majkiego, że ja też się wystraszyłam, że ten brainrot gada, a przecież ja wiem, że to byłaś ty, Nina, ale on mi uwierzył.
Ej, dawaj, dawaj, szybko, on teraz uciekł i bierzemy od niego kolejne brainroty, pomogę ci!
Dobra, biorę sobie tą cewkę, szybko, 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 on gdzieś zniknął, on gdzieś zniknął, dobra. Co on tutaj ma fajnego? Co on tu ma fajnego? Ej, to mi się podoba. Mumito Rapito, co to jakiś halloweenowy? Dobra, biorę go, ej, a patrz, co robi Majki. On tam nawala normalnie w ten portal, <laughs> żeby się...
Otwórzcie mi te drzwi, no!
<laughs> Ej, weź go w kosmos jeszcze raz na przykład.
Czemu to się nie otwiera?
Uwaga, klikam!
To jest! Ała!
Majki wybuch.
Biegnę do drugich drzwi.
Ej, Majki nawet nie zauważył, że ja ukradłam coś z jego bazy. On już jest taki wystraszony. On się totalnie boi grać w tą grę, Nina.
Ten panel administratora jest genialny, pomaga nam we wszystkim. I jeszcze mogę wykorzystać takie coś. Kliknę i uwaga, co się stanie z Majki? Przewrócił się! <laughs>
Majki, wszystko dobrze? Możesz wstać? Wszystko w porządku?
Nie, nie jest wszystko dobrze, właśnie przed chwilą głowa mi się napompowała.
<laughs>
Co jest?
Jak ty wyglądasz?
Ej, nie mam nad sobą kontroli. Co jest?
Ej, ty masz napisane, że ktoś cię kontrolował, ale kto cię kontroluje, Majki?
Ej, ja nie chcę tam biec. Jak to jest wszystko możliwe? Ej, ej, wypuśćcie mnie, co to ma być? Jestem teraz w więzieniu.
Majki, jesteś w klatce! O, o!
No nie, co to za klatka? Ja muszę się stąd wydostać.
Au! <laughs> Ej, za co ja dostałam?
Wypuśćcie mnie stąd szybko, ja już nie chcę tutaj być.
Dobra, chyba starczy, Tina, co? Bo on zaraz oszaleje. Chodźmy teraz sprankować trochę Leona.
Dobra, ale zróbmy ostatnią rzecz. Jedną, jedyną błagam. Zmień się na jego oczach w Brainrota. Przecież on wtedy normalnie chyba wyjdzie z tej gry, już nigdy w to nie zagra. Spróbuj, błagam.
No dobra, zrobię to dla ciebie. Majki, hej, słuchaj, bo ty marzyłeś kiedyś o takim brainrocie i ja go mam, nie?
Jakiego brainrota masz?
O takiego mam, zobacz, on nawet chodzi gdzie chce i mówi jak ja, hej, jestem bombardilo krokodylo.
A, ja mam dosyć tego wszystkiego, wychodzę stąd, nie, ja już nie dam rady, ona się zmieniła w Bombardiro Krokodylo, a, pomocy szybko! Nie, ja stąd wychodzę, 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 wychodzę.
Majki? Majki! Ej, zniknęła jego baza. Majki, to były żarty! To była Nina, Majki! Ej, Nina, on chyba już nigdy z nami nie zagra.
<laughs> Jakie to było śmieszne, słuchaj, aż z radości muszę wysłać się w kosmos!
Wow, ale spadłaś. Dobra, Majki i tak już nie miał jakichś fajnych brainrotów. Zabraliśmy mu... Ej, Nina, przecież ty masz mi pomagać, masz być moim pomocnym brainrotem, a nie ty mnie nawalasz, o co ci chodzi?
Nie no, po prostu z radości, że nam się wszystko udaje i udaje ci się kraść te brainroty, o których marzysz, to po prostu tak musiałam zrobić. Taka jestem szczęśliwa. Słuchaj, idziemy teraz okraść bazę Leona.
Zakradnijmy się, co robi Leon? O, po cichutku, on tutaj chodzi, chyba on coś tutaj robi. Dobra, dobra. Czy możesz go schować w jakąś klatkę albo coś? Ja wtedy coś mu tutaj zabiorę fajnego.
Oczywiście, że mogę go schować do klatki i właśnie to robię. Czekaj, czekaj, został tylko Leon. Jest zamknięty!
Co się dzieje? Co to ma być? Co się dzieje? Czemu ktoś mnie uwięził? Pomocy, wypuśćcie mnie! Halo!
Dobra, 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 Leon jest uwięziony. Szybko, szybko, szybko.
Oddaj to, oddaj to, dogonię cię, dogonię cię, oddaj to!
O nie! O nie! O nie!
Co masz, mój brainrot!
Aaa!
O nie, walnął mnie, walnął mnie.
Żadnych pranków na mnie!
Dobra, Nina, Nina, chodź tutaj, mam lepszy pomysł. Nina, chodź, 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 chodź. Idź sobie, my już nie chcemy z tobą gadać, nara.
Ja też z wami nie chcę gadać.
Co, Tina, co masz za pomysł? On tak szybko się zorientował i tak szybko wyszedł z tej klatki, że nie wiedziałam, jak ci pomóc.
On ma tam Bombardiro Crocodilo, ja chcę go ukraść. Ty zamieniasz się w Bombardiro Crocodilo Brainrota, udajesz, że stoisz na tym miejscu, a ja go kradnę i on nie będzie nawet wiedział, że mu coś zniknęło.
To jest genialne! Dobra, chodź podejdziemy do jego bazy i się za bazą przebiorę. Dobra, jestem gotowa, Tina, zobacz, zmieniłam się. To teraz czekaj, czekaj, szybko to robimy, ja się zmieniam, muszę się ustawić.
Ja klikam ukraść, dobra. Ty ustaw się szybko, ładnie, ustaw się ładnie, dobra. I teraz Leon na pewno do ciebie podejdzie, to nawet nie zauważy, że coś tutaj zniknęło. Dobra, ja uciekam.
Ej, halo, czy ktoś kradnie moje brainroty? O co? Aha, myślałem, że ktoś mi ukradł, ale wszystko jest. Bombardiro, Crocodilo, wszystko jest na swoich miejscach. Nina, co ty tu robisz?
To tak nie miało być, bo ja byłam brainrotem, uciekam!
Puśćcie mnie do tej bazy, czemu tam jest zamknięte? <gasps> Czy tam jest mój brainrot?
To nie jest twój brainrot, to jest Nina. To jest Nina przebrana, tak. O, jaki jesteś malutki, <laughs> słodziutki.
Ej, ale co to? Czemu mi jakieś tutaj jumpscary puszczacie? Czemu? Ale jak to jest mój brainrot jeszcze w klatce jest tam, wypuśćcie mnie, halo! Masz! A masz, ty też masz, oberwiecie obie!
To przecież było genialne. Nina udawała, że jest Bombardiro Crocodilo. Leon się na to nabrał, tylko niestety potem te przebranie się jej skończyło.
A ty, Leon, to lepiej do mnie nie fikaj, bo wiesz, ja mam różne moce, wiesz?
Ale co to ma być? Jaki nie fikaj? No ale co wy mi kradniecie ciągle coś, to jak ja mam w ogóle? Ej, coś się dzieje! Ej, czemu ja jestem teraz tym rekinkiem? O, patrzcie, teraz będę zarabiał sobie miliony, a was no to nie stać.
Ale ty nawet nie dajesz pieniędzy, Leon, co ty w ogóle wygadujesz?
Ha, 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 ja już mam 100 milionów.
Nie masz żadnych 100 milionów. Poczekaj, dostaniesz ode mnie. Ej, mogę coś mu zrobić, jak jest brainrotem? O!
A czemu mnie bijesz? No zostawcie mnie, ja jestem tylko bezbronnym brainrotem.
Chodź tutaj, Leon, ja ci będę mówiła, gdzie masz iść, masz mnie słuchać. No chodź, Leon, idziemy. <laughs> Zrobiłam mu na odwrót.
A, pomocy!
Dobra, to czas na decydujący ruch. Tylko najpierw muszę się jeszcze zrobić brainrotem. Jestem baleriną cappucciną i mam większe moce. I teraz wysyłam Leona w kosmos.
Ej, co się dzieje?
Bye, bye, Leon!
Czemu ja lecę w kosmos pomocy? Nie, nie, dlaczego?
I Leon wyszedł. Chyba już też miał nas dosyć. Jupi!
Teraz jestem tralarelo tralala i jako pomocny brainrot pomogłam ci zdobyć same fajne brainroty.
Dziękuję tobie, Nina, jesteś najlepszą bestii i najlepszym pomocnym brainrotem. Chodź, ukradniemy ich jeszcze trochę więcej.
To teraz chodźmy na serwer, gdzie spotkamy widzów i ich okradniemy. Widzowie, strzeżcie się! Wbijajcie teraz jeszcze na kanał do Tiny, ona też nagrywa, do Tiny Wielkiej Głowy!
Szybko wejdźcie też na naszą grupę Robloxową Team Nina i Tina, bo Nina nigdy mnie nie wypuści z tej klatki!
Dzięki, że oglądaliście!
Pa!